Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Spoko.
Elo, z tej strony Milacker, wraz ze mną jest Wanisz, Ene i
Ja można.
Yo.
Stekuś. Stekuś się nie będzie odzywał przez chwilę, ponieważ rozmawia ze swoją żoną na temat grania w komputer, a wychowywania dzieci.
Nie było tak źle.
Ale najważniejsze, że z nami gra i tyle w temacie. Lecimy. Let's go inside, push it rampa.
Idziemy.
Loczyś, uważaj na głowę. Ale w ślizg.
Ja pierdolę, żem wyrwał heada.
O kurwa, ja za amunicję zabrakłem. 30. Stecu, bierz go! Dobrze, tygrysie. Dawaj, byle plan był. Aj chuj.
Kurwa.
Za późno chciałem granat wyciągnąć, żeby zabić.
Kurnik.
Powiem tak. To jest idiota.
Ktoś mnie cały czas
Czemu, bo go słyszę?
Are you there?
blokował.
Czy my możemy go już zgłosić?
Jeszcze chyba nie.
<laughs> Dobra, ale wątpię, żeby on to ugrał. Już słychać z lewatywy.
Może.
Na wzwyżu mu biega.
Prawie w wencie.
Nie, u góry na tym, na sajcie biega. A do Wenta zejdzie na shifcie i mu garba zrobi. Ja pierdolę. To był fart.
Czekaj.
Dobra, już jestem.
Okej.
Luzik, arbuzik.
Co za cymbał.
Ale było słychać, że był u góry, nie? Ty! Przecież te wenty przechodzą skany?
Tak.
Ale jak? Ale z pistoletu!
Kupujemy coś?
Tak.
Tak, PM.
Więc okej.
A wiesz o tym, że na Mirage'u jak masz went do okna, nie? W sensie ten u góry, do trumny, to możesz też to przeskanować bez zbijania?
No. Czekaj, kurwa, bo normalnie aż mindfucka mi zrobiłeś na myślę.
Za późno żeś powiedział, zgubiłem.
Przepraszam.
Dobra, nic. Kto jest żółty? Random, dobra. On będzie grał sam w takim razie.
Idę, bo go zjedzę.
Na rampie 15.
Fuck, jest dwóch na rampie, kurwa mać. Pomógł szybciej, jakby ktoś mnie kurwa nie zabił pakę.
Ale fart.
Need backup.
Gdzie jesteś?
Kurwa, tu, w tym. Jak to się nazywa?
Na górze na dachu.
17. 17 w tym, w garażu.
Już wie, że biegnę od sajtu. No i co mam, kurwa, zrobić? Pociąć się mydłem?
O! Ale mi 66 dostał, ale mnie przestraszył, kurwa.
No i ode mnie 17.
Ostatni zwój do torby właśnie spaliłem na...
Co?
Dobra, Rudy.
Eko?
Eko?
Co?
Zagrywaj.
Mamy 3000. Nie, graj tam.
Co wy pierdolicie? O kurwa, stówy mi zabrakło.
Graj.
Dlatego chciałem zagrać coś nie ten.
Dobra, no ale to nic. Spokojnie. Nie wiem, czy pamiętasz, jest jedna taka pewna legendarna broń.
Negev.
Nie, no co ty. Zaraz tam Negev. Stecu, odsuń się.
Zabrałeś mi go.
Znowu włączyłem drugi pulpit i to przeżyłem, nie?
Dobra, czekaj.
Heaven, heaven!
Na outside jeden był.
Dostał.
Kto tu tupie, kurwa?
Tak!
To nie Stekuś? Jest Heaven? Kucnij, Stecu.
Był.
Stój, stój tak.
Podskocz, podskocz.
Pierdolił.
Nie.
Jest na zewnątrz, na heavenie u góry. Kałacha miałem, możesz go podnieść. Tu za boksem. Z prawej, z prawej, Eryk! Tu. Mówię, że za boksem.
Dobra, mam memkę.
Nie wiedziałem, za którym boksem.
Możesz mi go oddać. Dziękuję.
Nie stać cię?
Nie stać mnie.
Następnym razem powiedz mi od razu, za którym boksem, a nie, że za boksem.
No, powiedz, box prawo, box lewo, box góra, box dół.
Bo zgubiłem naprawdę się.
Jak ten, jak Verstappen, box, box, box.
O.
Kurwa weź, dzisiaj takie jaja były na wyścigu.
Co się stało?
Później ci powiem do gadania.
Niemcy, proszę pana.
Trzy czerwone flagi były.
Aha, tapa dostałem. Wiem, dlaczego był zreportowany pomarańczowy.
Dobra, Stecu, ja cię nie blokuję, żeby nie było. Ty, gdzie jest sraka? Aha.
Przy żółtym leży od ten.
Take bomb.
Ej, mam A zajęte.
Take bomb. One ramp.
No kurna, dostał.
Na rampie jest.
Na rampie, dwóch.
Ja mam 7 HP.
Both on ramp. Jak jest plant?
Na nic w sumie.
Standard.
They play the right anarchia.
Pod heaven.
One more. Okay, they rotate. Kurwa, bym miał kałacha, to by prędzej zdechł. Wyjdzie ci kurą.
Nie będzie odbił. Zginie.
Rudy, uciekaj kurwa w stronę tutaj po lewo, no. I w narożnik, po tym do góry. O chuj. Może przeżyjesz. Przeżyłeś. Przeżyłeś, Anakinie. To jeszcze nie koniec twojej przygody.
Tak zabiłem wychodząc na site, nie?
No to zajebiście.
Ja dostałem tapa.
Ja jednego, kurwa. Ja nie wiem, ja tego nie rozumiem. Czasem to jest tak.
Że ktoś niech pozbiera po mnie MK.
Ja podniosę. Nie ma problemu.
Awkę, sorry.
Gdzie masz? A jeszcze nie masz.
Jak zginę dopiero.
No to ja idę.
Zginę dopiero.
No to ja ci pomogę.
Grunt to wiara w siebie, wiesz?
Już mam cię obić?
Da jak?
Stecu, mam cię obić?
Pierdalaj.
No co? Kazałeś mi poczekać. Ale nie za daleko, bo nie wyciągnę jej. Ja nie mam takiej długiej ręki.
Ładnie. Podchodzi, podchodzi.
Oła! O.
Nate!
A! Kurwa, toż ja mu aż w czoło wszedłem. Jest! One last B. Stec.
Kurwa!
Stecu tu był, tam przy drzwiach, no.
27.
Nie tu, kurwa, drzwi, no. Loczek, schodź na B. Prawo, Stecu. Dobra, weź AWP. O Jezu, o Jezu. Kurwa, no nie spodziewałem się, że...
Easy. Sorry za tego Nate'a. Krzyknąłem Nate'a, ty żeś wtedy zrobił krok, nie?
Ale stary, wiesz dlaczego? Bo on ładował. On się wystrzelał z pompy, on się wystrzelał z pistoletu.
Nie słyszałem tego.
Nie, biorę te kusia i lecę.
Masz, Arek.
Nie słyszałem tego, naprawdę.
Sorry, Patryk, dostałeś pakę.
Dobra, spoko.
No.
No, dwie AWP do podniesienia. No to grzechem by było kupić broń.
Rzuć ją.
Jedna idzie niżem.
Aha, nie okej.
O chuj, zagram trochę go. Ratowałem cię. Jak on miał broń?
Zabrałeś.
Smokuję tam, Patryk, dalej.
O, wiertarka.
Dobra.
Czekaj. Bomba.
Coś tupie.
Kurwa, busta zrobił! Dobra, zdech.
Paka idzie na B, paka idzie na B, paka idzie na B.
Bombę.
Jest.
Ja pierdolę, one tap mi wyjebał.
Garaż.
Jeden jest na B.
W garażu jeden.
Feniks.
Zdech garaż. Gdzie jest drugi?
Feniks jeden.
Mam pakę w
Paki nie masz.
A gdzie jest paka?
Na górze.
Tam właśnie.
No właśnie.
Nie, na dole jest paka.
Okej.
Kurwa.
Jebany.
Połowę dostał. Ale nie mają... No dwóch tam byli!
Kurwa!
Jakie pedały w parach chodzą?
Ej, czaicie, że kurwa wychyliłem się na typa, bo widzę, że jest z M-ką i spierdala, nie? A on się obrócił z Digla i mi heada wyjebał? Rzuć mi tego Gale'a, Kamil.
Nie chcesz kałacha?
Rudy, właśnie dlatego ja jestem tego zdania, żebyś kurwa też nagrywał, nie?
Albo kałacha, no. Dobra, mam już, mam już.
Bo to czasem z innej perspektywy ten sam mecz obejrzeć to jest, wiesz, komedia.
Ja ogólnie gra z wami to żart.
Dzięki. O Jezu, przepraszam.
Jak ciepło?
20.
Wybacz, wybacz, Stecu.
Dwóch jest na A.
Jest ten scout.
Dwóch na A.
Daj, to życia outside.
O! Ładuję, tam był. Dobra, zdech, zdech. Tu miałeś coś na B, Stecu?
Nie, nie.
No jak nie? One ramp.
One A.
Na rampie był.
Kurwa mać, zgubiłem pakę na A. Jest przy drzwiach.
A było u góry? Czy B?
Na dole.
Pięknie.
Last A.
Ej, u mnie.
Loczek, słyszysz jak biegać. Widziałeś!
Przy drzwiach.
Anarchia! Anarchia, watch out yellow.
Yellow behind you. Yellow behind.
Kurwa.
Myślałem, że wlazł do drzwi. No, 27 tam.
Ale to musisz mi powiedzieć. Plant for heaven.
Ja pierdolę.
Ojej.
Kurwa, musiał.
O Jezu. O Jezu! Kurwa, nie mogę na to patrzeć. O Jezu, Digla wyjął, nie! <laughs> Obiega go.
To jest przegrana.
O. Ja pierdolę, debil.
Nice man, you're so lucky. Klap, klask, klap, klask.
Debil.
Ale fart.
Good job. On wie, że sfarcił, nie?
Ty, on powinien już dawno skanować tego smołka, nie?
On to powinien 30 razy zginąć. Ja bym 30 razy zginął.
Patryk, ostatnie.
<laughs> Dobra, dobra.
Ja wiem.
Zarobi, zarobi, ale on zarobi na następną.
Ale ja wiem, spokojnie.
Nie ma problemu, szef. Jest, był tam, był Stecu. Tam. Bierz go.
Smoke.
Kurwa, plecy dwóch! Ja pierdolę! Dwa PM raszują was.
Po prawej stronie kamień.
O! Kurwa, plec mi zrobił!
Mówiłem, dwa PM plecy.
Ramp!
Krzyczałem.
Ja pierdolę. A ja się skupiłem. Aż mnie przestraszył jebany.
Nic nie słyszę, mam muzykę w pokoju obok.
Aż mnie przestraszył jebany.
Jeden w środku jest.
Jeszcze rampa był. Może mieć AWP loczek.
Tu jest na sajdzie.
Last maybe ramp. Watch out heaven.
Tu jest na sajdzie!
A nie wiadomo, że
Jakiś kurwa upośledzony tak jak ten gościu, nie?
Ja pierdolę, nie. Klapnijcie se jajami. Dobry plant.
Vent! Loczek, kurwa.
Dobrze, Paul.
Ja nie wiem. Twój pilnuje ci heavena. O kurwa.
Sprzedał się.
O jest! O Jezu! O! I chuj.
Ja pierdolę, kurwa mać, ale kurwa gówno jebane, nie?
Ale ten jeden u nich to jest ta kurwa, co my z nim kiedyś mecza graliśmy. Zobacz, jakie on ma staty. 14-4, nie? It's okay, man. It's okay. Now it's better side. Can you go outside?
It's okay to be gay.
No problem. I forgive you.
Like gay. My go ramp.
Me too.
Ja heaven.
Heaven.
Okay, no problem if you had bad Wi-Fi. I mean Wi-Fi. Też idziesz, Berudy? Kurwa, kto mnie blokuje? A ten debil.
Ty żeś we mnie.
No jak w ciebie? Jak ja bym w ciebie wszedł, to byś poczuł.
Kurwa, spadłem.
Coś u nas wenty wbijani.
Dobra, idę B. Jest, doors.
Spadał.
O Jezu. Jeszcze, Rudy, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze jeden.
Ja nie mam HP.
Odsuń się, odsuń, odsuń się, odsuń się.
Ja nie mam HP. One B. Tu masz Glocka, jak chcesz. Ej, plant!
Door.
Ej, aplaka.
Wiem.
Kochać naszą drużynę marzeń. Ej, yellow, it's a plant.
Vent. Fuck, damn it.
To, ale.
O! Heaven! Ale kutas.
Mam defa, także jest luz.
No spierdalaj, kurwa!
Loczek! Było gadane, że jest paka A.
Nie blok.
Aha!
No kurwa, ty jesteś nierozumny?
Nie rozpoznaję sajtów.
Było mówione, że jest A! No już teraz nie idź, bo zginiesz, uciekaj. Już mają pierwszą rundę.
Ja pierdolę, dostałem.
Ja dostałem kosę, kurwa, miałem 4 HP i mnie nożem dziabnął. No kurwa.
Ale gówno.
A trzeba było grać ten turniej w szachy z tymi z autystycznymi dzieciami.
Ale gówno żeście zagrali. Dobra, gramy, panowie.
<laughs> Kurwa.
Ja mam defa jak coś.
Negev.
Ja idę na rampę.
Ja idę pod drzwi, przy wencie.
Ja pierdolę. Ja idę w takim razie, jak ty idziesz rampę z rudym. Patrz, dźwierki. Vent. Okej, to będzie legendarne. 1B. Maybe bomb. Masz, idź jak chcesz. Ale ich kurwa wyczułem.
Kurwa!
Jest B?
Door. Side.
Ale który?
Plantuję! Na dole, na
Side B, no.
Dobra.
dole.
Jest jeden na outside.
Ja mam defa.
Akwarium.
Kto jest fioletowy? Znaczy, przepraszam, pomarańczowy.
Kurwa, skąd?
No nie pierdol, że to No właśnie, kurwa!
Ja pierdolę!
Ja zabiłem czterech, nie?
Ja wyszedłem na typa i mi w pizdę wyjebał znowu heada.
Ludzie, ja zabiłem trzech, jak oni wbiegali, kurwa, wentem. <laughs>
No i co z tego wyjebaliśmy się?
O, no właśnie. No właśnie, kurwa, wyjebaliście się. O to chodzi. Niedobrze.
Wiesz, możesz.
Kurwa, wiecie co? Chyba podejdę to B.
No. Kurwa! Tu outside on boost! Jebany szmaty. Na daszku siedzieli. No po co?
Trzech na outside. Nawet go nie trafiłem, nie?
Czekaj. Outside.
Heaven jeden. Jeden drzwi. Jeden heaven, jeden drzwi.
Całą zasadzkę poszło się jebać, bo Stecu przyszedł.
Heaven. Heaven dead.
Czas, Stecu.
Defuj, defuj, defuj.
Kurczak.
Kurczak. Ja pierdolę, wszystko nad głową.
10 HP.
Kurwa, mogłeś ty go defować.
10 HP zostało.
Ja pierdolę.
Ja jebie. No toż ja sam tego nie uciągnę, chłopaki.
No kurwa, staram się, ale dostaję na pizdę headshota.
Wstyd. I ty się nazywasz Silverem?
<laughs>
Dostaję na pizdę headshota, tak to zero.
Idź do brązu, kurwa. Loczek, czemu blokujesz?
Outside.
Bakłażanie. No tam chciałem najda rzucić.
Awka.
O jest. Dobra, ja jestem na B jak coś.
Chodzą! Chodzą do mnie. To jest na ten górny side.
A. No to na...
Outside 1.
Czekaj.
Outside 1 padł.
Dwóch w garażu było.
Jest jeszcze gdzieś. A to ty.
Kurwa, nie zabiłem go. 7 HP na side. Drzwi poszedł.
Miał ktoś defa?
Ja nie.
Nie wiem.
Kurwa!
Aj, blisko.
Ja pierdolę.
Za tym siedział jebany, nie? Ale śmiecie jebane pedały.
Kurwa no.
Come on! Do chuja pana.
Ja pierdolę.
Oj, pizda, nie stać mnie na MK. Dobra.
Trzeba było kupić bez hełmu.
A, piździe.
Idę outside z tobą, Loczek.
O, zajebiście,
Tam będzie awka, uważajcie.
Macie skauty?
żółty poszedł z wami.
Dobra, idę do środka. Drzwi.
Jest, vent, vent, it's B.
Do góry.
Kurwa, czekał na wencie.
Jest na outside.
Czekał w wencie.
Dostał.
O jest. Jeszcze jeden loczek. One more outside, one B.
Door.
Zabijesz tego z B?
Jeden jest obity.
17 dostał rudy.
Nie wiem, gdzie oni spierdolili.
Dobra, paka outside, paka outside.
Mam bombę, mam bombę.
Loczek, zamień sobie broń.
Podrzuć mi coś.
No też podejdziesz na spokojnie.
Feniks! Feniks.
Schody, schody będą.
44 mniej. Ostatni to jest.
No, skupcie się. Jest, nie pikuj. Dobra.
Nice.
Była gdzieś AWP?
Nie, scoutem
Chyba nie.
Nie, nie widziałem.
ich zaorałem.
Ale od nich!
Nie, nic nie widziałem tam.
Nie.
Dobra, dobra, dobra.
Nie. Chcesz kałacha?
Patryk rzuć mi, a Loczek rzuci jemu.
Ta. Daj.
Komu?
No mi.
Mi rzuć.
Komuś rzuciłem, ale nie wiem komu.
Rzucam dwie petunie na ziemi jeszcze, jak ktoś chce.
Dzięki.
Spoko. Bo to i tak będzie ostatnie. Albo się uda, albo się nie uda, nie?
Są dwa uda.
Palę kurę. A czy wentyla.
Kurwa.
Wchodzi rampę. Jeden.
Pizda, bo spadłem. Będzie B chyba. Ja zostanę A na wszelki. Dobra, już widzę, że...
Dwóch rampa. Trzech rampa.
Idę plecy powoli.
Kurwa, dwóch jeszcze na rampie. Nice!
Full control, my friend.
Oni w czterech grają.
Dobra, mamy szansę. Ma ktoś na auto?
Ale nie podpalajmy się. Nie podpalajmy.
Nikt nie ma na auto, dobra. Ej, Stecu, chcesz MK czy randomowi kupić?
Tak, CMK.
Masz. Tylko ja mam zwykłą.
Jak ktoś ma kasę, to niech defa jeszcze kupi.
A, ja mam jeszcze.
Ja kupiłem.
Ja mam.
Yeah, go Joe. Focus, man. Ja pierdolę, on kupił pompę, idiota.
Góry!
Drzwi.
1B.
Drzwi. Ja mam 4 HP.
Kurwa, bomba low. Dosłownie 6 HP. Rampa.
A, dobra, to nie żyje. Ja rotuję na Feniksa.
Srakę chyba wzięli. B.
Kurwa mać B! Feniksie 85 mniej. On jest 85.
Loczek, gdzie jesteś? Plantuję. Gdzie ty jesteś?
On jest u góry.
Do rampy idę. Jestem przy rampie.
Rampa czysta. Drzwi czyste. Pół czysty.
Dawaj, gryź. Przerzuciłeś.
Nice!
Nie ma za co. Chujowy smoke, Loczek, musisz się nauczyć.
Rzuciłem tam dalej, dla zmyłki.
Potrzebuję MK.
Mogę kupić.
Masz, mogę kupić. A ja mam z gumą.
To ja wolę. To obojętnie, kurwa, kto ma więcej.
Masz.
Dobra, random dostał, niech ma. Jest szansa, chłopaki. Dobra, palę wenta od razu.
Zajebisty smoke.
Czyj to smoke?
Jest na wencie coś.
Góra! Góra minus.
Zbijaj, zbijaj, ja idę na tego.
Spaliłem go.
Feniksa.
Jest tutaj. Main.
U góry?
Main. Tak, był u góry. Trzymajmy sajty. Rudy, wyjdź z tego wenta.
Ja jestem cały czas na rampie.
Pilnuję outside'u.
One is main. Kurwa, Geiger tu napierdala. Radiacja. Po tym meczu to będę świecił w nocy. Jest u mnie. Spadł.
Wleciał, jest na sajcie.
Ale gdzie na A?
Tak, jest przy mnie.
U góry.
Kurwa mać, z drabinki strzelałem, nie? Tylko zdążyłem wyjść, jak mogłeś widzieć.
Dlatego mówiłem ci, żebyś wyszedł. No i dobra, to by było na tyle, moi
Ładnie.
O jest, wygraliśmy to, nice.
drodzy. Dzięki i trzymajcie się do następnego. Cześć!
Hej.
Yo.